Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj na początek zaczynamy od wyznaczenia dziedziny, czyli zapiszmy, że x plus jeden musi być różny od zera i x dodać trzy również. Zatem x musi być różny od minus trójki, a także x musi być różny od minus jednego, czyli zapiszmy dziedzinę rzeczywiste z wykluczeniem właśnie minus trójki i minus jedynki. No i przejdźmy teraz do zapisania wspólnego mianownika. No i tutaj wspólnym mianownikiem będzie iloczyn tych dwóch mianowników. Zapiszmy sobie o, dwa razy wspólny mianownik, czyli będziemy mieli x plus jeden razy x dodać trzy. Tutaj również x plus jeden razy x dodać trzy. No i spójrzmy na liczniki. To, co było w liczniku, przepiszemy. W mianowniku było x plus jeden, czyli mieliśmy tę część, dołożyliśmy czy rozszerzyliśmy mianownik przez x plus trzy, czyli przez to samo musimy rozszerzyć licznik, czyli tutaj także pojawi się x dodać trzy. Tutaj przepiszemy jedynkę, w mianowniku mieliśmy x plus trzy, rozszerzyliśmy przez x plus jeden, czyli to samo trzeba zrobić z licznikiem. Może tu sobie zapiszmy. No i teraz mianownik przepiszmy x plus jeden razy x plus trzy. No i możemy wszystko zapisać na jednej kresce ułamkowej. Tutaj wykonajmy mnożenie. dwa razy x to dwa x, dwa razy trzy to będzie sześć. Ale uwaga, ponieważ tu mamy minus, a minus nam zmienia znaki na przeciwne, to gdy zapiszemy minus, otwórzmy nawias. No i tu także wykonamy mnożenie, ale cały ten nawias mnożymy przez jeden, czyli nam pozostanie x plus jeden. Opuszczamy nawias i będziemy dzięki temu zmieniali znaki, tak? No bo ten minus nam znaki zmieni tych wyrazów, które mamy w nawiasie, czyli dwa x plus sześć odjąć x odjąć jeden przez x plus jeden razy x dodać trzy. Redukujemy wyrazy podobne. dwa x odjąć x to będzie x, sześć odjąć jeden to pięć, przez x plus jeden razy x dodać trzy. No i obliczmy jeszcze wartość tego wyrażenia dla x równego dwa, czyli to oznacza, że w miejsce każdego x podstawiamy dwójkę. Mamy x plus pięć, czyli dwa plus pięć to siedem, a tutaj mamy tak dwa plus jeden, czyli trzy, razy dwa plus trzy to pięć, czyli mamy siedem piętnastych. No i przechodzimy do podpunktu B. Tutaj także dziedzina na początek, czyli x odjąć trzy jest różne od zera i jeden odjąć x również, czyli minus x będzie różny od minus jedynki.
No bo jedynkę przeniosłam na stronę prawą, no i obie strony jeszcze podzielmy przez minus jeden, czyli x musi być różny od jednego. W tym przypadku minus trójkę przenosimy na prawą stronę, czyli nasza dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem jednego oraz trzech. No i możemy przejść do wspólnego mianownika. Tutaj wspólnym mianownikiem też będzie iloczyn tych dwóch mianowników. Natomiast spójrzmy na ten drugi mianownik. Tu zauważcie, że mamy najpierw jedynkę, później mamy x, a z zasady, zwłaszcza w troszkę trudniejszych przy-, przykładach, wygodniej jest zamienić te wyrazy miejscami. Czyli zamiast mieć jeden odjąć x, zapiszę sobie, że mamy minus x plus jeden. Następnie wyłączę minus przed nawias, żeby tutaj tego minusa przy x nie było. I wówczas mamy x odjąć jeden. Ponieważ minus przed nawiasem zmienia nam znaki na przeciwne tych wyrazów, które mamy w nawiasie. Czyli gdybyśmy chcieli sobie opuścić ten nawias, to mamy minus x, minus razy minus da nam plus, czyli plus jeden. I dzięki temu ten minus możemy sobie wstawić do licznika. Może po kolei. Jeszcze może to rozpiszmy, żebyście tu nie mieli żadnych wątpliwości. No i ten minus włączmy sobie do licznika, czyli otrzymamy x odjąć jeden przez x odjąć trzy, dodać minus x przez już wówczas x odjąć jeden. No i teraz sprowadźmy to sobie do wspólnego mianownika, czyli tak jak mówiłam wcześniej, będziemy tutaj mieli iloczyn tych dwóch mianowników, czyli x odjąć trzy razy x odjąć jeden, tutaj również x odjąć trzy razy x odjąć jeden i spójrzmy na liczniki. X odjąć jeden przepiszemy, no i w mianowniku mieliśmy x odjąć trzy, czyli rozszerzyliśmy mianownik przez x odjąć jeden, czyli licznik również musimy przez to samo rozszerzyć. Tu mieliśmy x odjąć jeden, czyli licznik rozszerzymy przez x odjąć trzy, czyli mamy minus x razy x odjąć trzy. Mamy już wspólny mianownik, czyli wszystko sobie zapiszmy na jednej kresce ułamkowej. No i zauważcie, tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, ponieważ x odjąć jeden razy x odjąć jeden możemy zapisać, że to będzie x odjąć jeden do kwadratu, czyli to będzie ten wzór. A odjąć b do potęgi drugiej, z czego otrzymamy a kwadrat odjąć dwa a b dodać b kwadrat. Nasze a to x, nasze b to jeden. No to po kolei a kwadrat to x kwadrat Odjąć dwa a b, czyli dwa razy x razy jeden to dwa x, no i dodać b kwadrat, jeden do kwadratu to będzie jeden. Tutaj mamy plus, a wiemy, że plus nam znaków nie zmienia, czyli możemy zapisać te znaki, jakie nam się tutaj pojawią. Minus x razy x to minus x kwadrat, minus x razy minus trzy to plus trzy x. Redukujemy wyrazy podobne, czyli x kwadrat odjąć x kwadrat to zero, minus dwa x plus trzy to będzie x, dodać jeden, przez x odjąć trzy razy x odjąć jeden. No i obliczmy jeszcze wartość dla x równego dwa, czyli w miejsce x, czyli tutaj, tutaj oraz tutaj będziemy podstawiali dwójkę. Mamy dwa plus jeden przez dwa odjąć trzy razy dwa odjąć jeden, czyli tu mamy trójkę, dwa odjąć trzy to minus jeden, razy dwa odjąć jeden to jeden, czyli mamy trzy przez minus jeden, czyli otrzymamy minus trzy.